Cześć! Witajcie w Mini Get Ready With Me. Pokażę Wam takie proste, chłodno-ciepłe smoky eyes i kilka dodatków, które dzisiaj będę nakładała. Wychodzę na miasto z koleżanką, więc postanowiłam, że skoro już się szykuję, to może to nagram. Najpierw na usta nakładam wazelinę z Vaseline, standardowo przed makijażem, żeby mi tam podkład nie osiadał na ustach. Używam gąbeczki z Yves Rocher do makijażu, która już jest zwilżona, namoczona i mieszanka podkładów. Tym razem jest to L'Oreal True Match w kolorze N1 oraz Bourjois Healthy Mix w odcieniu 52 Vanilla. Rozprowadzam sobie po twarzy, a zaraz będę wklepywać gąbeczką. Wszystko pokazuję w przyspieszeniu, bo bez sensu, żebyście się gapili na to, jak nakładam sobie szpachlę. Teraz przechodzimy do fazy zombie w makijażu, czyli podkład nałożony, korektora jeszcze brak i oczy zombie. Komar mnie ugryzł pod okiem i mam taką czerwoną plamkę. Co poradzisz człowieku? Łyk wody, bez tego się nie obejdzie poranek. I teraz czas na korektor. Oczywiście jest to mieszanka Maybelline Affinitone w najjaśniejszym kolorze oraz Astor Perfect Stay też w kolorze najjaśniejszym. Z fazy zombie przechodzimy w fazę Indianina. Teraz czas przypudrować sobie twarz. W tym celu, jak widzicie, używam pudru transparentnego z Bell HD Look Now. Najpierw małym pędzelkiem nakładam na sam, żeby utrwalić korektor pod oczami. A teraz dużym pędzlem z Hebe nakładam puder na całą twarz. I jak widzicie, teraz będę tak ściągać jakby nadmiar tego pudru z twarzy. Przechodząc do brwi, używam kredki z Golden Rose z serii Classics w odcieniu, już Wam mówię jakim.
402. Jest to bardzo fajny odcień, dosłownie odrobinę cieplejszy od Color Tattoo Permanent Taupe. Jest to świetna kredka i naprawdę mogę ją polecić ze szczerego serca. Druga brew już gotowa. Teraz przypudruję sobie łuk brwiowy najjaśniejszym cieniem z paletki Makeup Revolution Iconic 3. Nakładam teraz korektor z Rimmela na całą powiekę jako bazę. Nie nakładam zbyt dużo, bo zaraz będę nakładała kredkę. No i to jest moja magiczna czarna kredka. Jak Wam jej nazwę powiem, to będziecie się śmiali, bo ona nie była kupiona w Polsce, dostałam ją z zagranicy. Jest to firma Smiling, ale jest tutaj na niej napisane, że wyprodukowana jest w Niemczech dla firmy z Kuwejtu, która to firma nazywa się Makeup Al Mansour Kuwait. Jest to świetna czarna kredka, która pięknie się rozciera, można zrobić piękne smoki, równie dobrze trzyma się na linii wodnej, jest bardzo miękka i dobrze się utrzymuje. Bardzo dobrze się utrzymuje. I rozcieram pędzelkiem z Hakuhodo 78 i brązowym, trzecim od końca cieniem z paletki Makeup Revolution Iconic 3. Na drugim oku robię to samo, rozcieram tą kredkę brązem i delikatnie wjeżdżam tak jakby w załamanie, żeby nadać też temu makijażowi kształt. I lekko wyciągam, robiąc delikatny kształt kociego oka, ale nie za bardzo. Jest dzień, a ja się tak sztafiruję, jakbym szła na dyskotekę. Teraz nakładam brąz. Jest to brąz z paletki Makeup Revolution Iconic 3. Jeden z takich połyskliwych brązów, który jest mniej więcej w połowie paletki. Tam są dwa lub trzy bardzo podobne. On fajnie połyskuje, ma fajny, ciepły odcień. Pod światło, gdy się patrzy, to lekko opalizuje na taki chłodny odcień różu, ale jest jednak i tak ogólnie zachowany w tonacji dość ciepłej. Nakładam ten cień na całą powiekę od wewnętrznego do zewnętrznego kącika. Pędzelek, którego używam, jest z Golden Rose, jest to pędzelek z włosia kucyka.
Na dolną powiekę nakładam kredkę z Golden Rose. Jest to ta seria Dream Eyes, ale nie kolor 425, którego ciągle używam, ale kolor 424, bardzo ciemny, intensywny granat. W aparacie tego nie widać, że on jest aż tak intensywny, ale musicie uwierzyć mi na słowo, chyba że macie tą kredkę, to wtedy wiecie. Nałożyłam tą kredkę również na linię wodną i teraz wzięłam sobie cień z Miss Sporty z serii Make Up Your World i to jest numerek 117, nazywa się Candy. Teraz wyciągam sobie jakiś obleśny nasty farfocel z oka. I tym oto cieniem rozcieram sobie kredkę na dolnej powiece i wblendowuję ten kolor w zewnętrzny kącik, tam gdzie wyciągałam delikatnie do kociego oka, żeby to miało połączenie i żeby to ciekawie wyglądało, te połączenie brązu z tym chłodnym odcieniem niebieskiego, morskiego, takiego naprawdę świetnego koloru. Ten cień jest bardzo napigmentowany i świetnie mi się go używa. Teraz na okrągły, puchaty taki pędzelek kulkę, to jest pędzelek z Pierre René, nałożyłam najjaśniejszy z matowych brązów z palety Makeup Revolution Iconic 3 i delikatnie zacieram sobie granice na dole, żeby, nie wiem jak to określić, żeby na dolnej powiece to roztarcie tego chłodnego koloru było roztarte delikatnie ciepłym kolorem. Efekt, jaki to daje, moim zdaniem jest świetny, fajnie to wygląda z bliska. Też koleżanka, z którą byłam umówiona na miasto, powiedziała, że mam fajny makijaż. Teraz dla pewności rozcieram wszystko Glam Brush O3, żeby nie było tam żadnych takich ostrych linii, ani charakterystycznych takich mocnych przejść koloru w kolor, żeby się nic nie odcinało. Coś mi się oczywiście tam nie spodobało, jakiś włosek mi wyrastał, gdzie nie powinien, więc postanowiłam, że wyrwę sobie dziada, a co tam. Teraz małym, podwójnym, dwustronnym pędzelkiem z Golden Rose nakładam sobie z palety Technic Electric taki najjaśniejszy turkusowy odcień w samym wewnętrznym, kąciku. Żeby go lekko rozświetlić, ale żeby dolna powieka i dolny wewnętrzny kącik był zachowany w tej samej chłodnej tonacji. Strzepuję teraz w razie, gdyby mi się coś tam osypało. I przechodzę do tuszowania rzęs. Będę używała w tym celu tuszu z Eveline Volume Celebrities. Bardzo świetnie mi się spisuje ten tusz. Jeżeli chcecie test na żywo, zobaczyć, jak on się spisuje przy takim bardziej delikatnym makijażu, żeby te rzęsy było bardziej widać i w zbliżeniu na oko, to dajcie mi znać w komentarzach.
Dolne rzęsy zaznaczam jedynie delikatnie, bo dolne lubią mi się odbić. Teraz przechodzę do konturowania. Używam Kobo Sahara Sand, puder brązujący i do konturowania. Świetnie się spisuje. Za dużo nie będę go nakładać, jedynie delikatnie i szybko rozcieram. Zwykłym skośnym pędzlem, który kiedyś kupiłam w Starsie i bardzo świetnie mi się spisuje. Łatwo się go myje i on szybko schnie, a był to pędzel za 10 zł, który nie gubi w ogóle włosia, nic się z nim naprawdę nie dzieje, aż jestem w szoku. Bronzer roztarty, trochę na boki nosa resztką, która została ewentualnie na pędzlu. I przechodzę do rozświetlacza. Wachlarzem z EcoTools będę nakładała Diamond Illuminator z Wibo, rozświetlacz mój ulubiony, który codziennie praktycznie ląduje na moich kościach jarzmowych i na nosie. Trochę na grzbiet nosa, na łuk kupidyna, już resztką. Chciałam już wyłączyć aparat, ale jeszcze mi się coś przypomniało, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Oczy skończone w całości. Myślę, że całkiem nieźle, chociaż trochę mocno jak na dzień. Chociaż ja lubię takie looki mocne, nawet na dzień. Przechodzę teraz do ust, używam pomadki z Golden Rose Vision Lipstick. Odcień podam Wam w opisie. Miałam wazelinę na ustach i nie miałam czym jej wytrzeć, dlatego pomadka dość ciężko mi się nakładała na taką tłustą warstwę, ale jakoś sobie poradziłam. I jakoś mi czegoś brakowało, więc postanowiłam, że na tą pomadkę nałożę sobie błyszczyk z Wibo, ten z kwasem hialuronowym. On już mi się praktycznie kończy, ale akurat pasował mi do tego makijażu. No i z makijażu to by było na tyle. Szkoda, że nie starczyło mi czasu na karcie pamięci, miejsca na karcie pamięci, żeby pokazać Wam, jak robię włosy. Bo dużo osób pytało się, jak robię palmę na głowie. Bo to, co mam teraz na głowie, to jest tylko wersja robocza. Widzę, że te włosy są rozwarstwione na bokach, bo ja je po prostu zebrałam do góry i związałam gumką.
Jako dodatki wybrałam sobie dzisiaj do tego jasnego sweterka takie perłowe bransoletki z Chińczyka w trzech odcieniach, a w uszy sobie wetknę kolczyki jak do piercingu, które są jeszcze zapakowane i właśnie sobie je otworzyłam. To są takie złote trójkąciki, które uwielbiam. Mam kilka par takich kolczyków, dostałam od chłopaka i noszę je non-stop i nie żal mi jest, jeśli mi się jakiś zgubi, bo ja lubię gubić takie rzeczy. Kolczyki wsadzone, bransoletki na ręku, cały look jest gotowy poza włosami, no ale liczyłam się z tym, że mi czasu nie starczy, więc na zdjęciach widać, że te włosy są bardziej ogarnięte i ta palma jest bardziej proporcjonalna. Tak wszystko się prezentuje, myślę, że makijaż jest całkiem spoko, można go traktować jako makijaż wieczorowy, ja jednak śmigam tak na co dzień. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało, czy nie i zostawcie kciuka w górę.